It's just a short distance to the aquatic park where the National Park bike path begins. No more cars. Continue along the water and turn up a small warm-up hill behind Fort Mason.
Ty oglądaj.
Cruise down through the marina where you'll see the beautiful homes and yachts of the rich and famous.
Oglądamy teraz takie krótkie wideo, które pokazuje nam, jak dotrzeć na rowerach właśnie, które wynajmujemy, na Golden Gate Bridge i na drugą stronę do takiej innej miejscowości.
Speaking of yachts, make a right at the last sailboat towards the water.
Stamtąd wrócimy promem sobie przez zatokę.
This is really important if you want the most scenic and colorful ride to the bridge.
Wtedy będziemy pięknie widzieć most Golden Gate Bridge, wyspę, na której znajduje się Alcatraz, całe centrum miasta.
This will put you on the new Presidio Bike Path, which will lead you along the bay to the Civil War Fortress, Fort Point.
No dobra, a teraz muszę iść, wracać, oglądać film.
Return back the way you file and uses several outlets for photo opportunities. Then it's a 10-minute downhill ride into Sausalito.
Tutaj taki warsztacik. Marta ogląda, kawkę spija i zaraz będzie pedałować.
In Sausalito, you can walk.
Przystanąłem z dwóch powodów. Po pierwsze bardzo stromy podjazd, a po drugie piękne widoki wkoło. Na zatokę San Francisco, na Alcatraz, na molo, na port, na marinę. Słuchajcie, takie widoczki, że co chwilę człowiek się zatrzymuje. A muszę wam powiedzieć o cenie tych rowerów. To kosztuje 10 dolarów za godzinę. Takie jazda. Z tego miejsca, gdzie wypożyczaliśmy rowery, ta pani, która nam wypożyczała rowery, mówiła, że do mostu jest około półtorej godziny pedałowania. Z tym, że nie brała pod uwagę nas, zuchów, którzy co chwilę zatrzymują się, bo trzeba coś sfotografować, trzeba coś nagrać. Na pewno ta wycieczka na sam most potrwa nam dłużej niż półtorej godziny. Co jest dobre, 10 dolarów za godzinę, a 40 za cały dzień, czyli przekroczysz 4 godziny tak naprawdę jazdy, płacisz jedną cenę. Dodatkowo jeśli zabukujesz rower online, my tego nie zrobiliśmy, nie mieliśmy akurat dostępu do internetu, nie mieliśmy Wi-Fi, ale pani była taka miła, dodatkowo okazało się, że jest z pochodzenia polskiego, także mówiła takim polskim, polsko-amerykańskim, z amerykańskim akcentem, ale powiedziała, że nam da tą zniżkę. Zabezpieczają na karcie kredytowej też 200 funtów i wtedy nas wyniosło 32 dolary, niezależnie od tego, czy wrócimy poniżej tych 4 godzin, czy wrócimy później, jeśli nawet wrócimy, bo do 7 jest otwarty ten office, jeśli nawet nie zdamy tych rowerów do 7 godziny, to jest możliwość, żeby do takiego centralnego garażu te rowery odstawić. Dostaliśmy kod do drzwi, naprawdę bardzo fajna opcja, ale mówię, takie widoki, że człowiek co chwilę się zatrzymuje. Świetnie.
A tam najsłynniejszy most świata, Golden Gate Bridge. Tutaj część wspólna ścieżki dla rowerzystów, biegaczy i pieszych, więc trzeba uważać. A tutaj rezerwat masa pelikanów. Do ceny rowerów oczywiście nie powiedziałem jeszcze o tym, należy doliczyć bilet powrotny na prom, bo z tej miejscowości, do której dojedziemy, będziemy musieli wrócić promem i przepłynąć zatokę San Francisco. I to jest koszt 14 dolarów od osoby, więc cała impreza wyniesie pewnie około stówki, 100 dolarów za kilka godzin na rowerkach. Nie jest to oczywiście jakaś najtańsza wyprawa, ale kurczę, być tu i nie skorzystać z takich opcji, no to nie po to się tu wyjeżdża.
If you're going to San Francisco, to musisz zobaczyć Golden Gate Bridge.
Słuchajcie, zatrzymałem się tutaj, bo tutaj tak nie wieje. Na moście na pewno będzie dużo bardziej wiało, a chciałbym wam troszeczkę opowiedzieć o tej majestatycznej budowli, która znajduje się za mną. Czerwony most to symbol w ogóle w San Francisco i tutaj całego zachodniego wybrzeża. To jest must see tak zwane w Kalifornii, w San Francisco. Trzeba tu być. Na most jest piękny widok z różnych miejsc San Francisco. Jest wiele, wiele parków, plaż, na który jest majestatyczny wręcz widok. Co tu można powiedzieć? Most jest czerwony, ale jego tak naprawdę barwa taka oficjalna to International Orange. Jego nazwa Golden Gate Bridge to oczywiście jest pokłosie tej cieśniny, która tutaj się znajduje o tej samej nazwie Golden Gate, łączy te dwie części. Został wybudowany i otwarty w 1937 roku i bardzo zrewolucjonizował tutaj komunikację na zachodnim wybrzeżu i nie tylko, i tutaj wokół miejscowości położonych wokół Zatoki San Francisco, wokół miast tutaj znajdujących się. Jak nie było mostu, mieszkańcy musieli się opierać na komunikacji takiej promowej, więc to naprawdę ułatwiło tutaj życie. Sam most jest ogromny, bo liczy ponad 3 km długości, a przęsła są wysokie na 230 metrów. Samo przejście mostu z jednej strony na drugą zajmuje około godziny, wiadomo, bo zatrzymujemy się co chwilę na robienie zdjęć.
Przejazd mostem, jeśli chodzi o transport taki samochodowy na kołach, jest płatny 7 chyba dolarów. I należy tą opłatę uiścić wcześniej albo później online zrobić to. Właśnie jestem pod mostem Golden Gate Bridge. A tu po drugiej stronie mostu już widok na otwarty ocean. Wieje strasznie. Budowniczowie mostu mieli mocny dylemat wtedy, te prawie 100 lat temu już, dlatego że San Francisco jest położone w rejonie bardzo sejsmicznym. Tutaj jest połączenie płyt tektonicznych i to miejsce dużo bardziej od innych na świecie jest narażone na częstotliwość trzęsień ziemi. Ten most posiada wiele takich technicznych rozwiązań, tłumików drgań, izolatorów sejsmicznych. Tutaj właśnie są między innymi one pokazane. Oczywiście wtedy, kiedy budowali, czyli tam w 1930 roku, nie było takich zabezpieczeń i most od tego czasu przeszedł renowację i systematycznie te zabezpieczenia są udoskonalane. Tutaj mamy przykład takiego przęsła, które uległo deformacji podczas trzęsienia ziemi. Zobaczcie, jak jest wygięte. No i tutaj już prawie docieramy na sam most. Zobaczcie, jaki ruch panuje na moście, ile pojazdów wjeżdża na ten most. Trzy pasy w jedną, trzy pasy w drugą, plus taki pas dla pieszych i rowerzystów po obu stronach. Ruch niesamowity. Więc naprawdę ten most, tak jak mówiłem już wcześniej, ułatwił komunikację tutaj Pomiędzy tą cieśniną. Tutaj jeszcze jedna ciekawostka, taka makieta pokazująca nam, jak most wibruje, jak most pracuje podczas wiatru. Z tego, co tutaj się wyczytałem, wyobraźcie sobie, do 8 metrów w lewą i w prawą stronę może się bujać ten most i tak zmieniać swoją pozycję. Niesamowite, co? Tak właśnie pracuje.
Uuu, mamy to! Yes!
Most to też oczywiście ulubione miejsce samobójców. Tutaj z całej Ameryki i nie tylko ze świata przyjeżdżali ludzie po to, żeby się targnąć na swoje życie. Stąd teraz te zabezpieczenia, te płoty, żeby utrudnić to tym samobójcom. Mało tego, jest tutaj są takie specjalne ostrzeżenia, specjalny telefon do psychologów, żeby zanim popełni się ten błąd i zrobi to, co się planuje, żeby ostatecznie jeszcze może zmienić decyzję i uzyskać pomoc od psychologa. Te siatki tutaj właśnie też służą temu, żeby ci samobójcy, którzy zamierzają skoczyć, po prostu nie spadli dalej. Jak oni tam na dole śmigają. A ci surferzy jak wykorzystują falę, którą robi ten kontenerowiec. A tam Alcatraz, czyli The Rock, tak naprawdę to się nazywa, czyli skała. Ktoś kiedyś pomyślał, gdzie osadzić najbardziej niebezpiecznych zbirów i Marta i morderców, i pomyślał sobie, dlaczego by nie na skale, która otoczona jest z każdej strony zimną wodą. I tak właśnie powstało więzienie Alcatraz. Dzisiaj to jest tylko muzeum, nikt tam z osadzonych już nie przebywa, nie siedzi.
To już strefa, gdzie prowadzimy rowery i kolejka na prom, który właśnie przypłynął z San Francisco do miejscowości Sausalito i tam będziemy płynąć.
Kolejka.
Właśnie prom zwolnił, bo przepływamy obok Alcatraz. A tam mamy Golden Gate Bridge. A po tamtej stronie mamy Oakland, miasto.
Tutaj przycumowany ogromny wycieczkowiec. Celebrity Eclipse się nazywa. Widzieliśmy jak rano, jak wpływał pod mostem Golden Gate Bridge do San Francisco. Pewnie teraz pasażerowie opuścili statek i cały dzień zwiedzają San Francisco i podejrzewam, że tak to jest, że dzisiejszego wieczoru jeszcze odpłynie do innej destynacji, być może gdzieś do Los Angeles. Tego nie wiem.
Tamten był
Ty, tu kolibry latają, najmniejsze ptaszki świata. Zobacz, zobacz.
Na szczęście.
Ale view. Jeszcze może zdążymy, biegniemy na jedną też z takich tutaj atrakcji, czyli Coit Tower, taką wieżę widokową, która nigdy nie pełniła jakichś funkcji ostrzegawczych, obronnych czy tego typu. Została po prostu zbudowana jako kolejna atrakcja, która miała uatrakcyjnić miasto San Francisco. Schodki fundowane przez różnych ludzi społecznie, bo są na każdej cegiełce wyryte nazwiska i imiona. No chyba niestety, bo rolety są zaciągnięte i już nieczynna wieża, więc pewnie będziemy musieli wrócić na nią jutro bądź pojutrze. Zeszliśmy właśnie ze wzgórza, na którym znajduje się Coit Tower, która była nieczynna niestety, ale zeszliśmy do dzielnicy Little Italy. I tutaj podobnie jak w Nowym Jorku, bo w Nowym Jorku też Chinatown właśnie sąsiaduje z Little Italy, tak samo jest tutaj w San Francisco. Też bardzo fajne ulice z ciekawymi knajpkami włoskimi. Wszystko fajnie oświetlone. W ogóle te San Francisco to jest po prostu mistrzostwo świata. Położenie tego miasta niesamowite. Co i rusz na każdym kroku wpadasz w zachwyt, jak te samochody są na przykład poparkowane na wzgórzach o takim nachyleniu tylu stopni, że szok, nie? <laughs> Odebrałaś swoją pizzę?
That's mainly just like I only want to do it.
Kozacko, co?
Yummy, yummy.
That's a bus. Very nice. Very nice. I like the bus.